Obecnie rynek mieszkaniowy znajduje się w takim przejściowym okresie po zawirowaniach z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy mieliśmy dopłaty do kredytów mieszkaniowych, które spowodowały mocny wzrost popytu. W ubiegłym roku mieliśmy z kolei mocne załamanie sprzedaży w odpowiedzi na zakończenie programu. Obecnie zbliżamy się do takiego momentu stabilizacji i jeżeli ktoś śledzi na bieżąco informacje z rynku, to może zauważyć, że te informacje są często, zmieniają się z miesiąca na miesiąc. Sprzedaż w niektórych miastach nieznacznie wzrośnie, potem nieznacznie spada. Jeżeli chodzi o wyniki pierwszego kwartału, sprzedaż na największych rynkach generalnie nieco wzrosła. Natomiast jeżeli spojrzymy na wyniki deweloperów mieszkaniowych, którzy są obecni na giełdzie warszawskiej, to wtedy możemy zobaczyć, że po tym jak na koniec poprzedniego roku dołożyli dużo starań, żeby poprawić wyniki sprzedażowe, w tym pierwszym kwartale wielu z nich odnotowało nieco słabszą sprzedaż. Natomiast generalnie ten moment, w którym się obecnie znajdujemy, to jest taki moment przejściowy, w którym zbliżamy się do pewnego stanu równowagi. Jest też taka sytuacja na rynku obecnie, która nieprzerwanie zaczęła się już w ubiegłym roku i nieprzerwanie trwa do chwili obecnej. Po tym, jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z rynku zniknęła większa część oferty na skutek bardzo dużego popytu, w kolejnych miesiącach deweloperzy stale odbudowywali tę ofertę i teraz mamy sytuację, w której z miesiąca na miesiąc ta oferta w zasadzie jest na rekordowych poziomach. Obecnie w Polsce mamy ponad siedemdziesiąt tysięcy mieszkań deweloperskich w ofercie. Jeżeli chodzi o przewidywania co do najbliższych miesięcy, ze względu na to, że w maju obniżono stopy procentowe, możemy spodziewać się, że sprzedaż wzrośnie. Na rynku mieszkaniowym w Polsce wyniki sprzedażowe są bardzo mocne, powiązane z zasadami finansowania, więc w momencie, w którym ta dostępność kredytów i zdolność kredytowa potencjalnych nabywców wzrośnie na skutek właśnie obniżek stóp procentowych, możemy się spodziewać, że nabywcy częściej będą pojawiać się w biurach sprzedaży. Natomiast ta obniżka jest jeszcze zbyt niska, te stopy są nadal na zbyt wysokim poziomie, żeby mówić tutaj o jakimś gwałtownym wzroście popytu. Jeżeli chodzi o nowy program mieszkaniowy Pierwsze Klucze, tutaj mamy Taką sytuację, że informacje pojawiają się co pewien czas i potem zapada cisza. Więc teraz po informacjach, które mieliśmy w kwietniu o tym, jak wygląda najnowsza wersja założeń do programu, tak naprawdę trudno powiedzieć, czy ten termin zapowiadany, że program zostanie uruchomiony do końca roku, czy ten termin uda się dotrzymać, bo coraz mamy mniej czasu, już jesteśmy blisko połowy roku, a tak naprawdę nie widzieliśmy jeszcze pierwszego projektu ustawy. Więc wydaje się, że tak skomplikowany program, który obejmuje wiele założeń, który przedstawia wprowadzenie nowej formy inwestycji, inwestycji mieszkaniowej Pierwsze Klucze, że może potrzebować więcej czasu niż do końca roku. Natomiast też mamy chociażby z ostatnich miesięcy sytuację, kiedy uchwały były procedowane bardzo szybko, więc tutaj tak naprawdę dużo zależy od woli politycznej i od tego, co się dzieje za zamkniętymi drzwiami w ministerstwie.